Przede wszystkim odczytujemy środki i promienie obu okręgów. Ten pierwszy ma środek w punkcie 0,1 i promień 5, natomiast ten drugi ma środek w punkcie 1, 0 i mniejszy promień równy 3. Skoro ten drugi ma mniejszy promień, to nie jest możliwe, aby ten pierwszy leżał w całości wewnątrz drugiego okręgu, stąd od razu odrzucamy odpowiedź C. Myślę, że ze względu na nieduże, dosyć łatwe do narysowania współrzędne i promienie, warto przedstawić te okręgi na dosyć dokładnym rysunku. Gdyby to były jakieś inne liczby, to posłużyłbym się rysunkiem poglądowym. Mamy tutaj pierwszy okrąg o promieniu 5, no i ten drugi o promieniu 3. Taki rysunek już mnie upewnia, o co chodzi, to musi być odpowiedź z punktu D. Jednak to, co widać, jeszcze potwierdzimy odpowiednią nierównością na wypadek, gdyby trafiło się takie zadanie otwarte. Odległość między środkami to pierwiastek z 2. Z kolei ta dodatnia różnica promieni, zawsze od większego odejmujemy mniejszy, to 2. Dwójka jest większa od pierwiastka z 2, co potwierdza odpowiedź z punktu D.